Kraków, miasto jak z pocztówki. Dawna stolica Polski ze swoim zamkiem, dziedzictwem historycznym, uniwersytetem, dawną dzielnicą żydowską i tanim piwem. Ale Kraków ma też swoją ukrytą stronę, dosłownie undergroundową, swoje piwnice. Te podziemia gotyckie stały się wylęgarnią awangardy artystycznej i kontestacji.
Kiedyś rzeczywiście 80% klubów było w piwnicach, tak? To też miało związek z tym, że w piwnicach można grać tak naprawdę głośniej i nie trzeba iść na kompromisy.
Oto klub Mushroom, a oto Agnieszka Górka, aka Dusza, DJ-ka, zakochana w muzyce techno, acid techno, psychotechno, tech house, organic house i dark disco oraz właścicielka tej piwnicy. Krakowskie piwnice od dawna były sceną muzycznego wrzenia, ale przed elektro, dla twojego pokolenia, Agnieszko, to był punk.
Tak, w Polsce jakby taką sceną mocno była scena punkowa. Później często ludzie, którzy słuchali punka, zaczęli interesować się muzyką elektroniczną i naturalnie ta muzyka elektroniczna też była mocna, bezkompromisowa i taka walcząca, mająca na celu przekazania jakiejś wartości i często buntu przeciwko systemowi.
I ten duch protestu od dawna wieje w krakowskich piwnicach. Maciek Biedrzycki, były saksofonista, bliski muzyce Johna Zorna i nowojorskiego jazzu eksperymentalnego, obecnie DJ, jest żywą pamięcią tych miejsc, które nawiedza od prawie 40 lat.
Kiedy zaczynałem swoje życie w tych piwnicach i swoją działalność artystyczną, no to były głównie koncerty jazzowe, były spektakle teatralne, były rozmaite wystawy, były też rozmaitego rodzaju performance'y, które trudno zakwalifikować do jakiejkolwiek dyscypliny, ponieważ to były interdyscyplinarne przedsięwzięcia o mocno awangardowym charakterze często.
A oto cztery kultowe piwnice rozmieszczone wokół rynku, począwszy od piwnicy Krzysztofory, w której w 1958 roku powstał teatr Tadeusza Kantora. Czerpiąc z dadaizmu, spektakle Kantora bliskie happeningowi krytykowały systemy totalitarne. A oto piwnica u Muniaka, gdzie rozbrzmiewał jazz. Piwnica pod Jaszczurami, klub studencki I najsłynniejsza piwnica pod Baranami, szokując surrealistycznymi przedstawieniami, a nierzadko nagością, kabaret Piwnicy pod Baranami w humorystyczny sposób krytykował absurdalność reżimu komunistycznego. Nic dziwnego, że te piwnice zawsze były pod specjalnym nadzorem.
Ważne czy nie, ale chciałem przypomnieć, że jeszcze w 80. latach, kiedy wchodziło się do piwnicy pod Baranami, to siedział pan w garniturze i spisywał wszystkich z dowodu osobistego. Każda osoba, która wchodziła do piwnicy pod Baranami, musiała być zarejestrowana w specjalnym zeszycie i tam odnotowywano, że taka osoba była. No oczywiście to była informacja dla służb, które się zajmowały kontrolą społeczeństwa, co się dzieje.
Wraz z upadkiem komunizmu i nastaniem demokracji piwnice przestały być inwigilowane i to muzyka elektroniczna zaczęła ucieleśniać nowe pragnienie wolności i zabawy. Spora część tego nocnego życia opuściła krakowski rynek, teraz uczęszczany przez turystów, i przeniosła się do piwnic dawnej dzielnicy żydowskiej, Kazimierza, która stała się epicentrum krakowskiego życia artystycznego. To tutaj mieści się klub Agnieszki, który stawia na młode talenty.
Czyli w czwartki mogą się zgłaszać w ogóle DJ-e totalnie nieznani, zaczynający, którzy się po prostu przychodzą w czwartek, dostają cały sprzęt i mogą grać.
Jak ta trójka DJ-ów ze szkoły DJ Michael Lab z Polski i Ukrainy. Dla nich krakowskie kluby to punkt obowiązkowy w ich muzycznej karierze.